Dzień doberek!
Witajcie, kochani.
Witamy Was z rana. Chcieliśmy Was zachęcić dzisiaj do cudownej zupy. Zupy podetoksowej, ale nie tylko. Zupy, które uwielbiacie. Ja przynajmniej uwielbiałem zupy. Agnieszka stanęła na wysokości zadania i przygotowała nam witariańskie zupy. I mamy dzisiaj...
Mamy dzisiaj zupkę ogórkową z bazylią. Oczywiście na surowo. Pozdrawiam oczywiście wszystkich, którzy przetrwali detoks. Mam nadzieję, że nie było zbyt trudno. Zacznę od tego, że najpierw wstawię olej do tłoczenia, wstawię nasionka do tłoczenia. Chcemy zrobić olej z lnu. Będzie nam potrzebny na końcu do zupki. Dlatego niech się tutaj nam tłoczy, a Mariusz już nam w międzyczasie będzie opowiadał.
Zupa składa się z ilu? Z trzech, czterech składników, tak? Mamy tutaj nasiona nerkowca.
Trochę więcej.
No więcej trochę, tylko oczywiście dodatki, tak? Ale mamy tutaj orzechy, nasiona nerkowca, to są nasiona strączkowe, mylnie jakby w Polsce uważane jako orzechy. W każdym bądź razie jest to niesamowita roślinka, niesamowity orzech, niesamowite nasiono, które zawiera przede wszystkim mnóstwo błonnika, zawiera dużo białka, nie wiem czy wiesz, ale w 100 gramach nawet 20 gramów białka, zawiera dużo kwasów nienasyconych, jednonasyconych i w ogóle po prostu kwasów tłuszczowych, które są nam niezbędne, ale najważniejsze jest, że zawiera witaminę B6. B6 tutaj akurat nasiona nerkowca są królem, jeśli chodzi o witaminę B6, ponieważ jest ta witamina nam potrzebna w naszym organizmie, żeby uspokoić nasze ciało przede wszystkim. To dlatego my uwielbiamy nasiona nerkowca i używamy jej od zawsze, od momentu, kiedy staliśmy się weganami i witarianami.
Mówiłeś, że były namoczone?
Nie, to ty jesteś od tego.
Były namoczone, około 2 godzin wystarczy, były wcześniej namoczone. Mamy tutaj, tak, robię porcję na dwie osoby, na dwie zupki, więc jest tutaj około pół szklanki orzechów nerkowca, wcześniej namoczonych. Dalej wrzucamy.
Ogórek. Ogórek.
Głównym naszym składnikiem jeszcze jest ogórek, bo zupa ogórkowa. Jest to świeży ogórek, albo możecie mieć takie dwa małe, czy tam trzy małe ogórki, albo taki jeden większy. Ja sobie wymierzyłam 250 gram, dlatego tak sobie odkroiłam tutaj, żeby było łatwo. Pokroję go, wrzucę do blendera.
A ogórki to przede wszystkim zmniejszają ryzyko rozwoju chorób nowotworowych. Zresztą każda roślina zmniejsza ryzyko rozwoju chorób nowotworowych, ale ogórki tutaj szczególnie mogą nam pomóc, regulują ciśnienie krwi, też korzystnie działają na układ pokarmowy, oczyszczają organizm z nadmiaru wody i toksyn oraz wspomagają odchudzanie. Więc istnieje naprawdę mnóstwo powodów, dla których powinniśmy ogórki włączać do swojej diety codziennie. Następnym składnikiem będzie bazylia, tak? Nie, rukola.
Idę po kolei, żeby nie przeoczyć.
Czyli rukola.
Mamy tutaj taką rozpiskę, dlatego sobie ściągam. Garść rukoli. Dokładnie, garść.
Czyli rukola, czyli królowa sałat według nas. Rukola, niesamowita roślinka, którą warto włączyć do swojego jadłospisu. Zamiast chociażby sałaty lodowej czy innych sałat masłowych.
Ząbek czosnku, taki dość malutki.
No, czosnek chyba każdy zna i rozumiemy, po co go zjadamy.
I teraz mamy dość dużo bazylii, takie dwie garście naprawdę porządne.
Świeża bazylia. Świeża bazylia pachnie tu niesamowicie tą bazylią.
Przepięknie pachnie. Następnym składnikiem, który dodamy, będzie szpinak. Taką garstkę szpinaku. One są wszystkie tutaj świeżo umyte, jeszcze woda nie została na dnie.
A szpinak to głównie magnez, mnóstwo tak samo minerałów, potas, wapń. Wszystkie rośliny zielone zawierają mnóstwo wapnia, mnóstwo potasu, mnóstwo żelaza, wszystkich pierwiastków, które są nam potrzebne do takiego prawidłowego funkcjonowania. A teraz po detoksie sokowym to taka zupka będzie smakowała po prostu.
2 łyżki octu jabłkowego.
Ocet jabłkowy na smak, ale oczywiście ocet jabłkowy, jak już wiecie, jeśli obserwujecie nas jakiś czas, ma niesamowite właściwości wspomagające nasz organizm i na cukrzycę, i na trawienie, i po prostu naprawdę to jest nasze zbawienie. Pieprz.
Pieprz i sól.
Mamy nadzieję, że ta zupka Wam się spodoba, że Wam posmakuje i to będzie kolejna zupa z tych wszystkich, które już żeśmy Wam pokazali. Więcej przepisów znajdziecie w książce Na surowo, czy na naszym blogu odmładzanienasurowo.com. I delektujcie się po prostu tymi smakami.
Dodaję jeszcze pół szklanki wody. I wszystko razem blendujemy.
Przy okazji mamy tutaj blender taki próżniowy, który testujemy od niedawna. Robi wrażenie, ponieważ po zblendowaniu powstaje naprawdę niesamowita masa, taka bardzo dokładnie, dobrze wymielona, przemielona. Najpierw odsącza to powietrze, czyli tworzy próżnię. Dzięki temu, że w takim urządzeniu przygotowujemy sobie zupę czy szejka, możemy te szejki czy zupy przetrzymywać dużo dłużej, ponieważ to powietrze powoduje, że one się szybciej psują. Kiedy tego powietrza w środku nie ma, no to wytrzymuje to po prostu dłużej.
Daj kubeczki.
I taka zupa, zobacz, powstaje w dosłownie 3 minuty, 3-4 minuty. Oczywiście gdzieś tam nasiona nerkowca trzeba zamoczyć troszeczkę wcześniej, umyć troszeczkę warzywa, no ale i tak się to robi w tradycyjnej kuchni. Tutaj
Ja myślę, że starczy.
nie trzeba trzymać tego na ogniu, gotować po półtorej godziny, żeby to się wszystko rozgotowało. Naprawdę szybciutko powstaje. No i smak jest niesamowity. Smak jest niesamowity, połączenie ogórka i bazylii i w tych wszystkich przypraw, które tutaj żeśmy dali. Coś niesamowitego. <laughs>
Pachnie pięknie.
Możesz dodać więcej wody, jeśli lubisz bardziej rzadkie. Możesz dodać mniej wody, jeśli lubisz taką papkę bardziej. Tutaj ja widzę, że Agnieszce akurat tej wody akurat dodała tyle, co trzeba, bo wygląda to naprawdę niesamowicie.
Tak jak mówiłam, jest to porcja na dwie zupki dla dwóch osób. No chyba, że masz chęć więcej wypić, no to oczywiście jeszcze dodatkowo polejemy to zaraz olejem.
<laughs> Czyli masz ochotę na głoda. W każdym bądź razie
Już ja na razie może zrobię pauzę, resztę dorobię później.
bardzo fajnie pasuje do tego właśnie świeżo wytłoczony olej z lnu.
Polejemy. Ozdobimy liściem bazylii i można już się zabierać do jedzenia.
O! Czyli co, tutaj tak w ten sposób?
O.
Akurat mi się wybrał taki, nie tego. W każdym bądź razie mamy nadzieję, że Wam, kochani, posmakuje tak samo jak i dla nas. Zupka jest
Zdrówko.
niesamowita. Zupka jest niesamowita i mamy nadzieję, że taki lekkostrawny posiłek na początek po detoksie też się Wam spodoba. Warto by było, żebyście przez pierwsze dni po detoksie nie jedli ciężkostrawnych pokarmów. Najlepiej niech to będą jakieś szejki, sałatki, właśnie zupy, żeby przewód pokarmowy się rozluźnił. Przez wiele dni nie jedliśmy i wtedy łatwiej będzie Ci przejść już do takiego jedzenia tradycyjnego. Dziękuję Ci bardzo, kochani, za nowy przepis.
Dziękuję.
Piąteczka. Do zobaczenia w następnym spotkaniu.
Trzymaj się.
Cześć, pa.